Dwie najpoważniejsze inwestycje, które będą realizowane i są już po przetargu. Ulica Kuca, wykonanie nakładki asfaltowej oraz ulica Kolanowska. Ulicy Nowy Świat, będzie tam wykonywana sieć wodociągowa. Jeśli chodzi o zeszły rok, proszę Państwa, wykonaliśmy chodnik przy ulicy Brodzińskiego, plus jeszcze oświetlenie. Wystąpiliśmy o środki na remont tej świetlicy. Zobaczymy, na ile nasz wniosek spotka się z akceptacją. Chcemy uzyskać dofinansowanie ze środków rządowych na remont tej świetlicy. Również wystąpiliśmy o środki z programu Infrastruktura i Środowisko. To jest program spójnościowy Unii Europejskiej i na docieplenie tego budynku. Jeśli chodzi o boisko sportowe, proszę Państwa, w zeszłym roku została wykonana nakładka asfaltowa. Kosze od dawna, dawna już są tutaj. Powiem szczerze, że, że, że na pewno młodzież czeka na zamontowanie i mam nadzieję, że niedługo to się stanie. To ma być zrealizowane przez, przez strażaków.
Ja mam pytanie o tą remont Kolanowskiej tutaj. Czy to też będzie w ramach tego robiony dojazd ten zaraz za obwodnicą w lewo tam do tych naszych posesji?
Do całość inwestycji będzie realizowana aż do lasu, tak jak powiedziałem.
Ale to jest zupełnie inna
Ocena.
Główna, czy też boczne do niej też będą?
Proszę Państwa, te tereny, które znajdują się, mają być remontowane, które są w posiadaniu miasta.
O ten odcinek dokładnie od Świetlicy do końca Kolanowskiej?
Proszę. Tak.
I to jest remont, polega na tym...
Ale
Proszę Państwa, nakładka bitumiczna.
Na całej powierzchni, czyli na szerokości i długości.
Na całej powierzchni, tak jest.
Na całej powierzchni.
Ale to jest pod świetlicy, pod obwodnicą.
Od świetlicy, ale w którą stronę? Bo Kolanowska jest
Po całej.
Proszę Państwa, tam gdzie nie ma, to jest, no już drugi raz mówię, ale powtórzę jeszcze trzeci raz.
ciągle też do lasu i ta odnoga Kolanowskiej też jest do lasu.
Proszę Państwa, tam gdzie nie ma nakładki bitumicznej, tam gdzie jest nakładka bitumiczna oczywiście.
A przepraszam, a cała Kolanowska, główna Kolanowska bez odnóżeń, to co?
No ale, yy, przepraszam, tam nie ma asfaltu?
Jest asfalt, ale są dziury, dziura na dziurę.
Proszę Państwa, yy, całe, jeśli chodzi o...
Tam się ta, ani, ani iść, ani chodzić się nie da.
No, jakoś, proszę Państwa, najpierw musimy zadbać o tych, którzy chodzą po błocie.
Ani, ani je, jeździć.
Jeśli chodzi o dziury, które są w drodze, no to oczywiście jesteśmy po przetargu, firma Dromos wykonuje położenie, na, uzupełnianie ubytków w nawierzchni asfaltowej i mają zadanie zrealizować, jeśli dobrze sobie przypominam, do końca maja.
No ale to się nie da jeździć.
Poczekajmy do końca czerwca na wykonanie tutaj, jeśli chodzi o Kolanowską, nawierzchni bitumicznej i później będziemy rozmawiać. Jeśli coś nie będzie zrobione tak jak należy, to będziemy interweniować.
Nieporozumienie, bo mi nie chodziło o ten kawałek w tą stronę. Jakbyśmy po, przeszli kawałek za obwodnicę, tam w lewo jest do, dojazd do czterech posesji. Taka wąska dróżka, dawny dojazd do wyciągu narciarskiego. Tak.
Ta część drogi nie jest przeznaczona. Jeśli chodzi o lewą stronę, na pewno nie jest przeznaczona.
Jeżeli to nie będzie robione, czy jest możliwe nawiezienie tam jakiegoś materiału, bo tam są straszne dziury i błoto.
A propos chodzenia po błocie,
Oczywiście, no jeżeli, jeżeli jest gdziekolwiek e, jakaś część drogi, która pozostawia wiele do życzenia, oczywiście dysponujemy porfirem i nawieziemy tą drogę.
bardzo wiele.
Tylko bardzo proszę, aby pani, pani Hela Anioł pisze wniosek, bardzo proszę i to, proszę Państwa, można zrobić jutro nawet, możemy przyjść.
Tylko trzeba do urzędu iść po prostu, to jest indywidualne, indywidualna rzecz.
Może warto zwrócić uwagę na wyjazd z ulicy Pachuty. Jest wyjazd dość ostry, dość niebezpieczny, a nie ma pasa spoczynkowego przy wjeździe na górę. Jest łuk, każdy wyskakuje tam nosem, aż wreszcie będzie tragedia, bo jak od, od strony Krakowa pojedzie auto, jak czepnie, tak dwa auta wpadną do pana piekarza na posesję i będzie niebezpiecznie. Nie wspomnę zimą, gdzie wyhamować tam pod górę trzeba się rozpędzić, wyjechać, jakoś się trzeba zatrzymać. No trudno pójść na konfrontację z autem jadącym od Krakowa. Albo może postawić pseudopuszkę na fotorata, żeby gości przy, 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 przystopować, bo jeżdżą szybko. Yy, może jakieś lustro zrobić po przeciwnej stronie, zatoczkę, żeby można było zatrzymać się gdzieś.
Proszę Państwa, rozważymy, zobaczymy, jak można zapobiec ewentualnym wypadkom. Oczywiście, tak jak Pan mówi, jest to ulica stroma i jest bardzo niebezpieczny wyjazd. Jest możliwość, ewentualnie możliwość w przyszłości, jeżeli właściciel nieruchomości, która, która w tej chwili stoi na przeszkodzie w zrobieniu połączenia ulicy Pachuty z, ulicy, z ulicą Kuca, wyrazi zgodę na to, aby odsprzedać miastu tę działkę pod drogę.
A czy miasto w dalszym ciągu proponuje taką cenę jak w zeszłym roku za...
Proszę Państwa, miasto proponuje, nie może miasto, ani pan poprzedni burmistrz, ani ja, nie możemy zaproponować nigdy ceny wyższej niż wynika z operatu szacunkowego.
No to czyli jaka teraz na dzień dzisiejszy tam cena jest?
Proszę Pana, trudno mi powiedzieć, jaka jest cena, bo tu trzeba było zrobić operat szacunkowy.
Bo w zeszłym roku pan burmistrz mówił, że to było pięćset złotych, gdzie przecenić za trzynaście tysięcy to było troszeczkę ceną śmieszną i dlatego podejrzewam, miasto może mieć problem z wykupieniem gruntu, bo
Wiem, że tej pani... Proszę Pana, proszę Pana, na pewno pięćset złotych nie było ceną wynikającą z operatu szacunkowego.
nie wiem, czy to było z operatu, ale pan burmistrz w zeszłym roku powiedział pięćset złotych.
Proszę Państwa, pięćset, proszę Państwa, pięćset, proszę Państwa, pięćset złotych ja oddawałem miastu za trzysta złotych.
I ja wtedy zadałem pytanie, to za pięćset złotych to nikt nie odsprzeda tego.
Ale tak w ogóle, proszę Państwa, proszę Pana, no a, a powinno Pana interesować, bo są to nasze wspólne pieniądze i tak naprawdę uważam, że właściciel nieruchomości, być może Pan nim jest, ale nie wiem nawet, i jest, powinien być zainteresowany tym, jeżeli chce mieć uzbrojony teren, chce mieć działki, do których ma mieć dostęp, aby za taką cenę po prostu przekazać.
Ale to mnie nie interesuje, za ile pan burmistrz oddawał, mnie po prostu interesuje, jak to, z czego to wychodzi. Nie, nie, nie. No dobrze, ale przecież nikt rozsądny działki, która teoretycznie jest działką strategiczną, nie odsprzeda kawałka na drogę po śmiesznych pieniądzach, bo tak, jakby tak wyliczając pięćset złotych za ar, on odstąpi parę, parę metrów na drogę, to on na dobrego yy, byka nie zarobi.
No, proszę Państwa, to nie jest... Wiadomo, że miasto wykupuje ten teren nie po cenie działki budowlanej, tylko po cenie pod drogę. To nie jest cena, którą pan słyszy, że ktoś sprzedaje na przykład działkę budowlaną za osiem do dziesięciu tysięcy złotych, bo tutaj pewne są ceny.
Nie, nie, to ja, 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 nie do tego, ja nie do tego zmierzałem, żeby dawać trzynaście tysięcy, bo to wiadomo, ale yy, Jeżeli w zeszłym roku była taka, taka różnica między tu pięćset złotych za drogę, a trzynaście tysięcy wtedy chodziły działki, to ja wtedy już mówiłem, czy nie opłacałoby się wypośrodkować i wyjść na przykład od dwa i pół tysiąca za ara, wtedy ten fragment na drogę byłaby godziwe pieniądze i podejrzewam, że łatwiej byłoby temat załatwić.
Proszę Państwa, nie wykluczam takiej możliwości.
Tylko i wyłącznie podejść do, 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 do rozmowy z tą osobą.
Na razie, na razie z tą panią były rozmowy, ta pani, tej pani w ogóle nie zależało z tego, co mnie informowano na pieniądzach, po prostu ona nie, chci-, nie chce tego sprzedać. Na razie, jeżeli, jeżeli wyrazi takie życzenie, no to oczywiście jesteśmy gotowi przejąć tę część nieruchomości po to, abyście Państwo mieli drugi, mówię, drugi wyjazd w kierunku drogi czy ulicy Wiśnickiej, czy tutaj w kierunku ulicy Brodzickiej.
Koło tego muru tam wyżej. I jest ograniczona widoczność. Tutaj ani nie mamy chodnika, ani pobocza.
No bo to tylko i wyłącznie to jest z posesji
Piraci sobie tutaj drogowi jeżdżą jak chcą.
No mamy przedstawicieli policji, mamy przedstawicieli straży, będą i będą
No mamy, ale proszę pana, to jest wszystko, panie burmistrzu, to jest wszystko bez skutku.
Ale to nic nie daje.
zwracali uwagę. Proszę Państwa, powiem tak szczerze, no Państwo podejrzewam, że znacie tych, tych piratów.
Znamy właśnie, dlatego nie chcemy oficjalnie ujawniać po prostu, ale
My... No i proszę, proszę Państwa, ale to, to jest zła postawa, ja uważam. Naprawdę, jeżeli ktoś, jeżeli działanie kogoś zagraża Państwa bezpieczeństwu, to myślę, że zasadnym byłoby, aby, aby poinformować o tym, czy policję, czy Straż Miejską, a po to są te służby, aby podjęły określone działania.
teraz proszę, żeby...
Jeżeli ktoś wypuszcza wodę ze swojej nieruchomości, na przykład z rynien, co się dość często w tym mieście, proszę Państwa, zdarza. Wielu mieszkańców sobie wypuszcza do rowów, nie ma odpowiedniego pozwolenia, ma problem z głowy, a sąsiad niech się martwi. I konsekwencje są takie, a nie inne. No, powiem szczerze, przez lata wszyscy przymykają na to oko, no ale tak naprawdę no to, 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 to nie jest, proszę Państwa, jedyne rozwiązanie. Można sobie zrobić zbiornik na tą wodę po to, aby panu Rachwałowi na przykład nie płacić podwójnie i za wodę, i za e, odbiór nieczystości ciekłych.
Chodzi mi o ulicę Oracką.
Tak.
Tam jest parking, jedyny chyba w Bochni niepłatny. Chyba jedyny niepłatny.
Jeden z licznych centrów.
O, o godzinie siódmej już jest cały zakorkowany.
szkolnego kościółka, nie?
Tak, tak. Z dwóch stron auta stoją, nie można przejechać.
Tam jest tragedia, panie burmistrzu.
W przyszłym roku zamierzamy tam zrobić zatokę parkingową.
To jest tragedia.
Natomiast tutaj, no to konserwator nam się nie zgodzi. No, miasto wielokrotnie występowało, z tego
No ale na Orackiej
Jeszcze za moich czasów.
co ja sobie przypominam, z wnioskiem do wojewódzkiego konserwatora zabytków y, o to, aby zgodził się na wybudowanie muru oporowego na plantach, wycięcie tych żywopłotów, po to, aby można było prostopadle, czy przynajmniej pod pewnym niewielkim kątem zaparkować do tej. Jak Państwo wiecie, jest budowana trasa północno-zachodnia. W tym roku wydajemy trzydzieści pięć milionów na inwestycje.
I będą budowane miejsca postojowe, ale od strony ulicy Karosek. Wykupiliśmy tam trzy nieruchomości i tam między innymi będą budowane parkingi. Po to, aby mieszkańcy, ci, którzy dotychczas rzeczywiście nie mieli wyjścia i parkowali na ulicy Polnej i parkowali na ulicy Orackiej, mogli również zaparkować w tamtym miejscu. Chciałbym wykupić część nieruchomości, nie wiem, czy mi się to uda, bo to od prywatnych właścicieli, w pobliżu właśnie ulicy Polnej, po to, aby poszerzyć ten taki nieformalny parking, który jest koło, koło bramy zrobiony. Tam by żywcem by się przydało nawet w przyszłym roku coś, proszę Państwa, coś, coś zrobić z, z tą sprawą. Tych miejsc parkingowych brakuje, ale budowa parkingów od strony Karoska w znaczącym stopniu odciąży parkingi przy ulicy Orackiej, co nie oznacza, że zabezpieczy w całości miejsca parkingowe.
Ponad dwieście dziesięć, może nawet dwieście pięćdziesiąt podpisów zebrałem na całej ulicy Orackiej, Polnej, no wszyscy są za tym, ale konserwator, tak jak pan burmistrz tutaj konserwator, blokuje nam. Chodzi nam tylko o to, o ten żywopłot, zrobić murek i żeby tak jak na początku było.
Ja powiem szczerze, nie bardzo rozumiem postępowania pana konserwatora, bo, bo naprawdę no, ten, ten, te planty salinarne nie ucierpią aż tak znaczący sposób, tym bardziej, że na pewno byśmy zadrzewili od strony alejki tutaj. No będziemy kolejny raz występować, to jest wniosek z tego zebrania, skierujemy po raz kolejny pismo do pana konserwatora.